Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś wyjedziemy już razem, łowić serca na morzach dusz ludzkich, twej pracy siecią i słowem życia.
Pan kiedyś stanął nad Wisłą, spotkał kogoś, kto oddał mu wszystko. On łowił serca słów Bożych prawdą. O Panie, Ty na niego spojrzałeś i w ciemnościach rozpaliłeś swe światło. Twoją miłość głosił wszystkim narodom, Twoją prawdę głosił po życia kres. Panie, dalszy bieg nasz samotny, bo nam mistrza do siebie zabrałeś. Choć brak nam siły, wiara nie słabnie. O Chryste, choć żywioły szaleją, ratuj barkę, bo bez Ciebie zginiemy. Nie lękajcie się i wypłyńcie na głębie. Jestem z wami, nowy wstaje już dzień.
Dzisiaj naprawdę jest nasze święto. Pięknie, że ono przypadło w kwietniu, w oktawie Wielkiej Nocy, w oktawie Zmartwychwstania Pańskiego. Wszystko się jakby wspólnie ułożyło.
Przyszedł do nas od Boga, przyniósł nadzieję, miłość i wiarę, rozbudził w nas to, co najszlachetniejsze, dodał sił w trwaniu niezłomnym, złagodził niepokoje, uciszał rozterki, wskazał drogę, przypominał dzieje, tłumaczył zdarzenia, wspierał w zwątpieniu, uczył, jak grzech odróżniać od dobra, uczył, jak słuchać, co mówi Bóg. On walczył słowem, oddalał od zła, był drogowskazem wśród krętych dróg. Uczył nas, jak trzeba kochać, a wszystko to po to, by człowiek dla człowieka był bratem.
Jego dłoni siły niestrudzonej prostują zwichrzony czasem drogowskaz sumień, nadziei i wiary, stawiając go jak latarnię wysoko nad światem. Miłość w nim duszę uśmiechu kreśli i otwiera szeroko ramiona, chcąc w ich oplocie wszystkich ludzi zbratać.
By być godnym sługą Chrystusa, Jan Paweł II oddał się w opiekę Maryi, wybierając ją na matkę. Potwierdził swe oddanie biskupim zawołaniem Totus tuus, czyli cały Twój, Maryjo.
Wpatrzony w oblicze Matki Boga radości, piękna, wzór wspaniały. Szedłeś po ziemi, siejąc ziarno i zbierasz plony w blasku chwały.
Był wspaniałym przewodnikiem, pokazał, jak budować prawdziwą miłość, taką, do jakiej powołał nas Bóg, dawca miłości. On wiedział, że za taką miłością chcą podążać serca młodzieży. W pierwszej encyklice Jan Paweł napisał: człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą, jego życie jest pozbawione sensu, jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli jej nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa.
Miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała. Więc w takiej ciszy ukryty ja, liść, oswobodzony od wiatru, już nie troskam się o żadne z upadających pni, gdy wiem, że wszystkie upadną.
Tak mało na świecie dobroci, a tyle światu potrzeba. Nią życie jak słońce się złoci, nią ziemia się zbliża do Boga.
By każdy był dobry jak chleb, gdy głodni będą nas czekali. W stajence naszego serca niech ogień miłości się pali.
Byśmy umieli w przyszłości, w razie wieczornych pacierzy, sens rozmowy z Jezusem, tak jak i dzisiaj uwierzyć.
I zawsze mogli być wierni idei Polaka papieża, co sercem jak dzwon sygnuta rytm naszych czasów odmierza.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Bo Kościół jak drzewo życia wieczności zapuszcza korzenie, Naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie. Bóg hojnym dawcą jest życia, On wyswobodził nas od śmierci i przygarniając do siebie, uczynił swoimi dziećmi. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Wszyscy jesteśmy braćmi, jesteśmy jedną rodziną. Tej prawdy nic już nie zaćmi i teraz jest jej godzina. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.
Świat zapamiętał go jako niestruconego pielgrzyma. Charakterystyczną cechą jego pontyfikatu były liczne podróże do niemal wszystkich krajów świata.
W czasie 106 pielgrzymek papież odwiedził 129 krajów, a w nich 617 miast i miejscowości. Dotarł z orędziem pokoju i miłości do najbardziej egzotycznych zakątków świata.
Zdziwił się świat, że biskup Rzymu został największym pielgrzymem. Pomyślał papież, jak nie bez sił, wszak w słowie pielgrzym jest Rzym, wszak w słowie pielgrzym jest Rzym. Zdziwił się świat na takie słowa. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Pomyślał papież, słowo się rzekło i trzeba do ludzi wyjść przez te drzwi, trzeba do ludzi wyjść przez te drzwi.
Kiedy swoich zwyczajów opieka, nasz papież, pielgrzym na odwiecznej ziemi, swojej największej prawdy nas uczy, prawdy o pokorze i miłości, że wszyscy ludzie na ziemi są równi, bo są braćmi, dziećmi jednego Boga, a jakże wielkie jego serce być musi, że może swoją ojcowską miłością ogarnąć cały ten wielki świat razem, a zarazem los każdego człowieka.
Nauczanie papieża Jana Pawła II przepełnione było miłością i radością. Zawsze powtarzał, że Bóg jest miłosierny i kocha wszystkich ludzi. Kierował do nas niezwykle pomocne wskazówki, takie jak zwyciężajcie nienawiść miłością, nieprawdę prawdą, przemoc cierpieniem. Sam swoim życiem poświadczył fakt, że miłość przebacza, kiedy spotkał się z Ali Akczą, który dokonał zamachu na jego życie 13 maja 1981 roku.
Wolność i miłość głosi narodom całego świata i pragnie w imię pokoju wszystkie narody zbratać. I tak, jak Chrystus do krzyża przybity został gwoździami, tak Ojciec Święty, Polak, przeszyty został kulami.
Syn Boży nam cud uczynił i swego zastępcę uzdrowił, by dalej w łodzi plotowej dusze dla Boga łowił.
Splecione palce, dłonie złączone, usta zamknięte, spuszczona głowa. Tak Ojciec Święty modlił się co dzień, modlił się za nas, by Bóg nas zachował.
Modlę się Boże żarliwie, modlę się Boże serdecznie, za krzywdę upokorzonych, za smutek niezrozumianych, za obrażonych, wyśmiewanych, za głupich, złych i maluczkich, za tych, co śmierć, za tych, co wracają do domu z bijącym sercem, za słabych, bitych, gnębionych, za tych, co usnąć nie mogą, za tych, co śmierci się boją, za czekających w aptekach i za spóźnionych W pociągach dla wszystkich mieszkańców świata.
Dla wiernych stał się opoką, niewzruszoną skałą wiary, kapitanem, który pewną ręką wśród wzburzonych fal niezawodnie prowadzi okręt Kościoła do portu, jakim jest Królestwo Boże. Jan Paweł II dawał przykład, jak należy żyć wiarą na co dzień. Uczył także, jak ją należy rozumieć. Był przekonany, że tylko wiara posiada odpowiedź w pełni zadowalającą, zdolną uspokoić udrękę umysłu i przynieść pociechę w potrzebie pewności dręczącej ducha każdego człowieka zastanawiającego się nad swoim przeznaczeniem.
Wiara i nadzieja są cnotami bliźniaczymi. Nadzieja nie jest matką głupich, ale wtajemniczeniem mądrych. Wiara podaje ręce nadziei, nadzieja podaje ręce wierze. Kiedy łamią się ludzkie plany, pamiętajmy, że właśnie wtedy ma w nas dojrzewać wiara, nadprzyrodzona siostra nadziei.
Pozwólcie więc, zanim stąd odejdę, patrzę jeszcze stąd na Kraków, na ten Kraków, w którym każdy kamień i każda cegła jest mi droga. I patrzę stąd na Polskę. Proszę was, abyście mieli ufność nawet wbrew każdej swojej słabości, abyście szukali zawsze duchowej mocy u tego, u którego tyle pokoleń ojców naszych i matek ją znajdowało, abyście od niego nigdy nie odstąpili, abyście nigdy nie utracili tej wolności ducha, do której On wyzwala człowieka.
2 kwietnia 2005 roku, po 27 Latach pontyfikatu serce papieża Jana Pawła II zatrzymało się na zawsze. Ludzie wszystkich ras i religii modlitwą oraz łzami żegnali słowiańskiego papieża. W trwodze i żalu zastygła też cała Polska. Odszedł ojciec, który przerósł wszelkie autorytety i stał się fundamentem naszej zbiorowej tożsamości narodowej. Od 2006 roku jest także patronem naszej szkoły. Dzięki niemu czujemy się wyróżnieni i staramy się kroczyć wyznaczoną przez niego drogą.
Kochaj w zamian, nie pragnąc zapłaty, kochaj w gniewie, w chorobie, w radości. Kochaj słodki smak cukrowej waty, kochaj miłość dla samej miłości. Kochaj świat, co w szaleńczym wciąż biegu i bliźniego jak siebie samego.
Nurtów mijania nie zatrzymasz. Jest ich wiele, biegną wokół, tworzą pole, w którym przemijasz sam. Pogodzony, bo jednak coś zbiera, bo rośnie wokół świat i we mnie zostaje coś z dziedzictwa i z zapowiedzi. Nurt mijania jest też nurtem wspierania.
Gdy znajdziemy się u brzegów jesieni, bojaźń i miłość wybuchną przeciwne sobie pragnieniem. Bojaźń pragnieniem powrotu do tego, co już było istnieniem i wciąż jeszcze nim jest. Miłość pragnieniem odejścia ku temu, w kim istnienie znajduje całą swą przyszłość.
Dziś, Ojcze Święty, za wszystko, co zrobiłeś dla dzieci i świata, składamy deklarację słowami wiersza.
Rośniemy jak ten młody las, co korzeniami sięga w głąb, który się wichrom śmieje w twarz, niczym zwalisty mocny dąb. Rośniemy jak ten młody las, czerpiąc z tej ziemi żyzny sok. Rośniemy jak ten młody las, gdzie horyzonty, tam nasz wzrok. Przed nami życia biała karta, przed nami jeszcze wiele dróg. Zostawić na niej ślady warto, by spłacić ten dzisiejszy dług.
Czekaj.